Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej grze, jaką jest NBA 2015. Ta gra chodziła za mną już bardzo długi czas, aż w końcu postanowiłem sobie ją zakupić i pomyślałem, że jeżeli i tak, i tak będę w nią pogrywał sobie od czasu do czasu, to dlaczego by trochę nie nagrać? Od razu uprzedzam, że jeśli nie będzie zbytniego zainteresowania tą serią, to, to będzie może z max. 5 odcinków tylko. Dla tych osób, które, które chciałyby sobie sprawdzić, po prostu jak to wygląda, ale też rzeczywiście z drugiej strony, jeżeli zainteresowanie będzie dosyć duże yy, i stwierdzę, że warto nagrać i tych odcinków więcej, to na pewno tych odcinków również będzie więcej. Yy, chcę też ostrzec dodać, że jestem totalnym noobem, Szczerze powiem, nawet niezbyt interesuję się NBA ani ogólnie koszykówką, ale jakoś tak, no nie wiem, chcia zawsze chciałem kupić sobie po prostu NBA na, na, na komputer i. I sobie w nią pograć, więc po prostu mam nadzieję, że, że mi się spodoba i że, i że Wam również także się spodoba, i jest to tryb kariery zawodnika, która właśnie w tym momencie się zaczyna, więc miłego oglądania. everyone and thanks for coming. There's my guy. Your guy. Your guy. Your guy was told by his agent that he was gonna be a late first round, maybe second round draft pick. Your guy's supposed to be in New York with the rest of those chumps. Your guy, your guy's about to blow his freaking lid, cause his dream of being in the NBA is still just a dream. Hey chill man, I know this isn't how we wanted it to go down. Believe me. Like I told you you're my last best hope at the agency. If you wash out, I wash out with you. But I was thinking, maybe this was the best thing that could have happened to you. How you figure that, genius? Better to go undrafted and have a choice than to be picked late by a stacked playoff team where your chances of making the team are about as high as my chances of dating a supermodel, which, despite my contagious charm, are pretty freaking slim. So, what's the move, man? This just affects our timing, okay? You just gotta keep working hard and be ready. Injuries, overhyped draft picks, sooner or later, players are gonna wash out and they are going to call you. You hear me? Yes, I hear you. Good. Remember, Jordan was cut from his high school basketball team and made fools pay for it the rest of his career. Use the draft day slight as motivation. A chip on your shoulder at the beginning of a long journey. And like every journey, this one begins with a single step. So your first step is to keep working hard. And we'll find you a home before you know it. All right, man. I'm believing in you, bro. Make it happen. Undrafted, basketball has been my life since day one. Jak widzicie, nasz zawodnik niestety nie został wybrany. W pierwszym jakby okienku transferowym zobaczymy, co będzie dalej. Ok, że w na Yeah, so when's that gonna be? Because you told me not getting picked was a good thing. It was. It was. This is America. For freedom of choice and all that good stuff. And that is why I'm here. Now is the time. Teams are able to offer 10-day contracts at this point, and I've been on the phone nonstop. There is some definite interest in you. What's that mean? I get to pick where I want to go? Whoa. Oh, it's not that easy, my friend. But there are several teams willing to give you a, a little tryout. See if it makes sense for them to sign you. Listen, man. First of all, you're not my friend, you're my agent. And second, where's the list? Because I'm ready to play. Keep in mind that these teams have varying levels of interest. If you want the 10 day deal, you're going to have to work a lot harder to impress some of these teams than others. Man, I don't care about that. Where's the list? Okay. Ok, tutaj mamy listę drużyn, które po teście próbnym będą mogły nam zaoferować 10-dniowy kontrakt. Tak jak mówiłem, nie jestem jakimś wielkim znawcą koszykówki, znam te drużyny w większości tylko z nazwy i, albo nawet i nie wszystkie tylko z, nie, nie wszystkie z nazwy wiem tylko tyle, że po prawej stronie na pewno mamy jakby ocenę, którą musimy osiągnąć, żeby dana drużyna zaoferowała nam ten kontrakt ja myślę, że spróbuję Atlanta Hawks tak mi się wydaje, że, że może to być dobry wybór jak widzimy, mamy y, ocenę C, musimy ją uzyskać i zobaczymy, jak nam pójdzie. Powtórzę, kolejny raz gram w tą, gram w tą grę pierwszy raz i liczę na wyrozumiałość z Waszej strony. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Też od razu chcę zaznaczyć, że prawdopodobnie będę głównie y, grywał, jeżeli chodzi o mecze, to bardziej urywki, prawdopodobnie nie całe mecze. Zobaczymy.

Może trochę mieć miejsce na jeden jeden player na skład. Pytanie jest, czy to byłeś? Nie, to nie było pytanie. To mój spot. Ci inni nie wiedzą o nie. Dobra, więc jesteśmy bardzo pewni siebie. Zobaczymy, jak to... czy udowodnimy tą pewność siebie na parkiecie. Brawo. Zaliczamy od razu pierwszą asystę i dobre podanie. Kolejny, kolejne dobre podanie i kolejna asysta. I kolejna asysta. Jak na razie nasza ocena to jest C+. Aj, niestety nie udało nam się trafić, ale tak w sumie dostaliśmy pozytywną ocenę za ten rzut. Aj! Znowu się nie udało, no nie mamy na razie zaliczonego pierwszego punktu jeszcze podczas tej próby. Pięknie, nasza ocena y, skoczyła już w tym momencie na B. Jeżeli tak by się skończyło, myślę, że bez problemu dostalibyśmy ten kontrakt tutaj na 10 dni. Aj, było blisko. A i tak, nasza drużyna trafia. Znowu było blisko. Bardzo piękny sad tutaj w drużynie przeciwnej. Pięknie została, została nam minuta w grze. I pierwszy punkt w tej grze próbnej bardzo ładnie podobało mi się to, nie ukrywam. Tak jak mówię, jest to dla mnie debiut w tego rodzaju grach, więc każde tego typu zagranie będzie wzbudzać dosyć duży uśmiech na twarzy. Troszeczkę zmarnowana sytuacja chyba. 10 sekund do końca. Oh, the locker room shower up. Good. I just hope none of that game you just showcased washes off. What man, this stuff don't wash off. It's part of who I am. It's in my DNA, yo. Easy. Your jersey ain't in the rafters yet. Yeah, but. But you lit it up out there. And everyone in this gym, including the GM and the head man, saw it. Alright, so what's that supposed to mean? It means if there's any way to get you here, we're gonna do it. Now get out of here. We'll be in touch. Alright, I'm looking forward to it. So, chyba our gra. Się podobała, zobaczymy jak to będzie. Dalej czy nas przyjmą, czy nie. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że tak, że nie będziemy musieli już e, grać kolejnego e, kolejnego próbnego spotkania. Move, man, what are you doing? We got our foot in the door. The Hawks have offered you a 10 day deal. Why not a year? Because you're an undrafted unproven commodity! But they saw enough to take a flyer on you. So you have exactly 10 days, 240 freaking hours to show that you belong. You perform? You got a shot at a guaranteed deal for the rest of the season. We both live to breathe another day. You don't? You got a shot at being last in a long line of might events. And I'm probably out on the street, too. Living in this rat hole. Hello, rat hole? This is all I can afford because you didn't get me drafted. <laughs> Let's call it a charming fixer upper. Now pack your bags, we're going to the show. Yeah, boy, I'm going to the league. I got my foot in the door, and I'ma kick this sucker down, man. <laughs> you better. I don't want to ruin any more suits sitting on these vermin-infested couches of yours. Man, it's my house you're talking about. Finally, I'm in the league. <laughs> Więc, jak widzicie, udało nam się na Mam nadzieję, że

na Dobrze, więc przed nami pierwszy mecz. Um, mam nadzieję, że dostaniemy dosyć dużo y, czasu na grę. Jak widzimy, mamy. 10 odniowy kontrakt, 5 gier nam pozostało, więc może od razu zaczniemy. Tak jak mówiłem, możliwe, że będę wgrywał tylko urywki z tego meczu jakieś najlepsze fragmenty, ale też możliwe, że będzie to cały mecz zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w praniu. So, który huh? I'm glad you're here. Just remember, it's all out there for you. Work hard, listen, watch how we do, and you got a chance to be something special. Now, let's see what you got. Thanks. I'm happy to be here, man. I'm pumped. Let's do it. To another presentation of the NBA on 2K Sports, along with Steve Kerr and Clark Kellogg. This is Kevin Harlan. And for the Atlanta Hawks, they want to turn this season series around as they lost their last matchup against the Brooklyn Nets. You guys, had their free throw shooting been anywhere near up to par, I think it would have changed everything in that. A więc jak widzicie, zaczynamy mecz na ławce, gramy z Brooklyn Necks. Mam nadzieję, że nasza drużyna osiągnie pozytywny rezultat. Jak widzicie, dostajemy pierwszą szansę w pierwszym składzie. Pierwsza część meczu około 2 minut 20 do, so, do końca I jak tylko przejmiemy, przejmie nasza, nasza drużyna piłkę, to będziemy mogli prawdopodobnie już wejść. Tego pana będziemy musieli najprawdopodobniej pilnować. Nasz zawodnik, jak widać, był faulowany i jest faul dla naszej drużyny i będziemy mieli rzuty osobiste. I dwa zostały wykorzystane, wygrywamy 14 do 8. I zdobywamy punkt 16 do 10 dla naszej drużyny. Nasza ocena jak na razie to jest C. Myślę, że nie jest to najgorzej. A i niestety tracimy. Piłkę przez nasz błąd. Drugą część zaczynamy na ławce. Wygrywamy 16 do 10 i mam nadzieję, że już niedługo wejdziemy. Właśnie dostaliśmy swoją szansę. Zostały 2 minuty do końca i mam nadzieję, że wykorzystamy to jak najlepiej będzie można. A i niestety nie ma pierwszego punktu zdobytego przez nas. Mam nadzieję, że następnym razem uda nam się to zrobić lepiej.

Koniec meczu, wygrywamy. Nie, przepraszam, koniec drugiej części. Bardzo przepraszam. 40 do 24. Zostajemy wpuszczeni na dosłownie dwie ostatnie minuty. Ostatniej części meczu jest 75 do 57. A I tracimy piłkę niestety. Mamy faul na naszym zawodniku i będziemy mieli rzuty osobiste. Zobaczymy jak nam pójdzie.

Ostatni rzut. Niestety nie trafiamy. Nasza drużyna wygrywa 76 do 63. Zdobywamy 197 punktów, a raczej. tak, to chyba są punkty, a raczej może pieniądze. Zdobyliśmy jeden punkt. Nie był to jakiś najgorszy mecz w naszym wykonaniu. Ale zawsze może być lepiej, oczywiście. Hey, you look like someone stole your lunch money. Dude, might as well. I keep playing like this, man. I'm gonna be 10 days and gone. Have a little perspective. We won the game, man. That's what matters here, okay? I guess. Straight up, you can't expect to adjust to the NBA game in one night. Just keep working, study, film, put the time in the weight room every day. And before you know it, you'll be playing instead of thinking out there, all right? Yeah, tomorrow's another day. Just gotta get back at it, right? You know it. All right, man. Ok na dzisiaj już koniec, dzięki wielkie za oglądanie, dajcie znać w komentarzach czy wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć.